Nie zapytają się, nie nic, tylko jadą z kamerą. A może mnie to stresuje w pracy?
Utnijmy ten palec.
Dobra, róbcie swoje, ale ja każdego... Nie, nie uciekaj mi, ja wiem, że ty się boisz. Mówię, to jest to samo, co było. Nie bój się, naprawdę. Patrz na nich tam, uśmiechaj się, tak? No.
Jeste, četiri puta dvesta sa štafetom. Srebro u posljednjim metrima ga prestigne južno. Vratio mu se kad je dobio Čavića, a on...
Ile? Po pięciu minutach? Co tam?
sto piętnaście, sto siedemnaście.
A twój numerek to?
Tutaj?
A ty dlaczego nie?
pięć, cztery, trzy, wolniej, wolniej, wolniej.
Ej, idź. Now, now, oj, ej, ej.
No. Nie, bo oni się stresują, naprawdę, wierzcie mi panowie. Już boli? Dawaj tego palucha brzydkiego.
Rapido?
Hermano.
Muy rapido.
Trzymaj. I to będzie mi numer cztery, tak? Tak, czwóreczka. Nie bój się, naprawdę, ja wiem, że to jest nie...
Oj!
Ojej, a ja cię za, za lekko ukułem, jeszcze raz będę cię kuł. Zupełnie poważnie mówię.
Wystraszył cię.
No.
To specjalne. Kto to zrobił?
Dawaj jeszcze jedno!
pięć, cztery, trzy, jeden.
Daj jeszcze jedno! Bardzo ładnie!
Krócej.
Krócej?
Krócej, tak,
Tak, ja wiem.
Krócej musisz.
Zostanę jakiś zegarek, Macio?
Widzisz.
A czemu ten tam?
Four, three, two, one.
Zbychu, nalej tej normalnej kawy. Kurwa, to mi nie jest nie do picia.
Normalnej kawy z tego. Z normalnego.
Proszę to trzymać, tak. Z tym biegamy od początku do końca. O Jezus, jeszcze raz mi daj, przyjaciel, bo odwrotnie to zrobiłem, widzisz? Ale to specjalnie, żeby ci trochę rozładować.
Właśnie. Pan się dopiero na czas. No na górę nie mogę patrzeć.
Było jakie tętno? czternaście.
Nie, to tak wygląda. Fuh, czekaj. Nie bój się, naprawdę, to czuję to, że mi uciekasz. Ale drżysz, ja cię, no, no, drżysz mi jak diabli, jak galareta.
No. Trochę pogrania tam, jeżeli każdy sobie odpocznie. Tak. Policja ciężka. Tak.
To nie regeneracja, tylko widzę coś, coś doskwiera. Tak, to widzę od razu.
Ostatnie okrążenie zaczynacie?
W każdej chwili mogę lubelską też założyć.
Głowo, bo za chwilę na Kryspinów jadę, nie? Kiełbaski sprzedawać z grilla.
dziesięć!
Trzeba dorobić. Żebyś nie myślał, że jadę się kąpać.
pięć, cztery, trzy,